Długo musieliście na to czekać, ale w końcu się doczekaliście, więc witam was w kolejnym odcinku Zdegradowanych. Po Liverpoolu postanowiłem, że tym razem zdegradujemy Barcelonę, ponieważ najwięcej osób proponowało właśnie ten klub. A zamysł całej historii, dlaczego Barcelona została zdegradowana, podesłał mi Michał, więc bardzo dziękuję. Co prawda trochę pozmieniałem tam niektóre rzeczy, ale mam nadzieję, że wam się spodoba, a teraz już zaczynajmy. Nie stać się na wymarzony skład? No to zapraszam Cię na supercoinsy kropka p l. Monety możesz kupić za pomocą wielu metod płatności, a dzięki unikalnej metodzie dostawy trafią one bezpiecznie na Twoje konto. Nie zapomnij, że z kodem SkyDoom masz pięć procent zniżki. Problemy Barcelony rozpoczęły się od skargi Atletico w sprawie transferu Griezmanna, który przeszedł do Blaugrany za sto dwadzieścia milionów, tyle podobno wynosiła jego klauzula, ale ostatecznie okazało się, że klauzula wynosiła dwieście milionów. Podczas negocjacji prezes Barcelony oznajmił, że odda te osiemdziesiąt milionów, ale po transferze, ponieważ obecnie nie może dać aż tak dużych pieniędzy. Ale po wszystkim, jak Griezmann już przeszedł do Barcelony, oznajmił, że nigdy nic takiego nie mówił i nic nie zapłaci. Atletico Madryt miało na to dowody i prezes La Ligi przyznał im rację, a za oszustwo na niemałe pieniądze Barcelonie zabrano jedno mistrzostwo, zdegradowano do drugiej ligi i nałożono ogromną karę finansową. Problemy finansowe były jeszcze większe po tym, jak niektórzy byli piłkarze Barcelony, w tym Neymar, pozwali klub o rzekome niepłacenie. Przez to wszystko Barcelona dostała jeszcze zakaz transferów na dwa najbliższe okienka i aby spłacić długi, byli zmuszeni sprzedać większość zawodników. Zawodnicy, którzy zgodzili się na zmniejszenie zarobków, pozostali w klubie, aby pomóc Barcelonie w powrocie na szczyt. Zawodnikami najbardziej rozpoznawalnymi, którzy zostali w klubie, byli Messi, Busquets, Piqué, Alba i Roberto. E A postanowiło mocno zmniejszyć im overale przez degradację ligę niżej. Gracze FIFA byli w szoku przez taką decyzję, ale było trzeba ją zaakceptować. Zawodnikami, którzy jeszcze zostali w klubie, byli Cuenca, Chumi, Collado oraz Peña. Barcelona przeniosła do pierwszej drużyny zawodników ze szkółki oraz pozyskała zawodników, którzy szukali klubu. Ostatnim problemem był tylko trener, ale z tym sobie poradzili bardzo szybko, ponieważ legenda klubu Carles Puyol sam się zgłosił, że chce pomóc w powrocie do La Ligi. Zarząd Barcelony postanowił dać mu szansę i mimo braku doświadczenia na ławce trenerskiej, Puyol oficjalnie został trenerem Barcelony. Przed sezonem zostały ustalone pewne cele. Głównym celem było utrzymanie się w lidze, ale też zarząd ustalił, że jedna szesnasta w Pucharze Króla to cel minimum. Powiedziano również Puyolowi, że w ciągu czterech sezonów Barcelona ma awansować do La Ligi. Gdy już wszystko było ustalone, było trzeba ustalić cały skład i powoli wdrażać taktyki.
Tak to wszystko się prezentowało, czy to starczy, aby się utrzymać? Tego nikt nie był pewien. W trakcie sezonu został wysłany scout, który miał za zadanie szukanie młodych, perspektywicznych zawodników, którzy kiedyś wzmocniliby skład Blaugrany. W Barcelonie w tym sezonie większość ekspertów przewidywała spadek, a początek sezonu trochę to pokazywał, że Barcelona jest faworytem do spadku, bo porażka ze Hueską sześć do zera to jednak jest mocny argument, że Barcelona nie wygląda zbyt dobrze. W połowie sezonu stała się najgorsza rzecz, czyli kontuzja Messiego na cztery miesiące. Teraz wydaje się, że utrzymanie się w lidze jest prawie niemożliwe. Mecz, przez który wzrosły morale, był przeciwko Racingowi Santander. Barcelona wygrała trzy do jednego i była to najwyższa wygrana w tym sezonie. W trakcie sezonu do pierwszej drużyny zostało przesuniętych trzech skrzydłowych. Był to Romero, Navas oraz Bolatti. Wszyscy są Hiszpanami. Cel, jeżeli chodzi o Puchar Króla, wydawał się bardzo łatwy, patrząc na to, że Barcelona zaczynała od pierwszej rundy, a musiała dojść tylko do jednej szesnastej, a mimo to i tak im się nie udało. Odpadli w pierwszej rundzie z Fuenlabradą jeden do zera. A pod koniec sezonu Barcelona odnalazła formę i przez cały sezon porażek i remisów i naprawdę sporadycznych wygranych, ostatnie kolejki były wyśmienite i zanotowali aż siedem wygranych pod rząd, co dało im czternaste miejsce w lidze. Nikt ich nie widział tak wysoko przed sezonem, ale jednak się udało i rewolucja Puyola może być jednak udana. W drużynie sezonu Segunda División nie znalazł się żaden piłkarz Barcelony, ale jeżeli chodzi o nagrody klubowe, to najlepszym zawodnikiem sezonu został Messi, również został najlepszym strzelcem klubu. Wyróżnić warto też Joaquina, który przyszedł za darmo, a wniósł naprawdę dużo jakości, tak samo jak Peña, który miał najwięcej asyst z całego klubu. W formacji obrony wyróżnił się najbardziej Piqué, myślę, że to nie jest zaskoczenie, a największy rozwój przez cały sezon miał Peña, może za rok już powalczy o pierwszy skład. A teraz już przechodzimy do drugiego sezonu, który również będzie bardzo ciężki, ponieważ zarząd oczekuje od Puyola, że Barcelona zajmie miejsce w górnej części tabeli oraz ponownie, żeby doszli do jednej szesnastej Pucharu Króla. Po banie transferowym zarząd dał Puyolowi dwa miliony na transfery, jest to mało, ale póki co klub nie może wydawać ogromnych pieniędzy, bo ich po prostu nie ma. Aby zwiększyć trochę budżet, Puyol postanowił sprzedać jednego z trzech napastników, uznał, że najmniej przydatny był Pinchi, został on sprzedany za około dwa miliony. A do klubu przyszło dwóch zawodników, pierwszym z nich jest Varela, który został sprowadzony tylko w roli rezerwowego Alby. Drugim wzmocnieniem jest reprezentant Paragwaju Nunes, który powalczy o pierwszy skład. A jeżeli już wspomniałem o składzie, to tak aktualnie on się prezentuje.
Wielkiej różnicy nie ma, ale jest chociaż troszkę lepiej. Do składu na początku sezonu doszła jeszcze trójka juniorów, Kalis, środkowy pomocnik, napastnik Andriopoulos oraz środkowy obrońca Tsane Takis. Tak samo jak rok temu, początek sezonu nie był najlepszy, ponieważ już w piątej kolejce padła najwyższa porażka Barcelony, było to przeciwko Levante, wynik widzicie sami na ekranie. W Pucharze Króla udało się dojść do jednej szesnastej, tam już Barcelona sobie nie poradziła ze Espanyolem, ale chyba to nikogo nie dziwi i tak wynik dwa do zera <laughs> no nie jest taki najgorszy. W zimowym okienku trochę się działo, ale głównie była to sprzedaż zawodników. Klub opuścił Ortola, ponieważ Peña wygryzł go ze składu i nie mógł się pogodzić z rolą drugiego bramkarza. Moreno również został sprzedany, ponieważ Puyol stwierdził, że zawodnik słabo się prezentuje i lepiej będzie go teraz sprzedać. Ostatnim sprzedanym zawodnikiem jest Suarez, który był niezadowolony ze swojej roli w klubie i naciskał na transfer, a jedynym pozyskanym graczem jest Mirales, kupiony za pół miliona, został sprowadzony po to, aby pełnić funkcję rezerwowego. Po zimowym okienku padło najwyższe zwycięstwo Barcelony w tym sezonie z Fuenlabradą trzy do zera. W tym sezonie udało się zaliczyć wszystkie cele od zarządu, w pucharze doszli do jednej szesnastej, a ligę sami widzicie, Barcelona zajęła dziewiąte miejsce w tabeli. W drużynie sezonu ligi znalazł się tylko Messi, który tym samym został wybrany najlepszym zawodnikiem Barcelony i ponownie miał najwięcej bramek. Pod względem asyst najlepszy był Alba, miał ich sześć, ale też warto wyróżnić Joaquina, który w asystach oraz bramkach był na drugim miejscu. Najlepszym zawodnikiem z obrony został nowy zawodnik Barcelony Varela, a największą poprawę umiejętności można było zauważyć u Navasa. Mimo że sezon był udany, kończymy go w smutnej atmosferze, ponieważ Messi zakończył karierę i teraz będzie pomagać Barcelonie tylko poza boiskiem. Zostały tylko dwa lata, aby awansować do La Ligi, inaczej Puyol może się pożegnać z posadą trenera. Na ten sezon celem jest walka o top osiem i ponownie Hiszpan ma doprowadzić zespół do jednej szesnastej Pucharu Króla. Po zakończeniu kariery przez Messiego w szatni Barcelony była rewolucja i wielu zawodników zostało sprzedanych i też doszło dużo nowych twarzy. Zacznijmy od tych, którzy pożegnali się z klubem, dlatego że nikt nie widział dla nich miejsca. Tymi zawodnikami byli Abdullah, Gil, Castro, Albiar oraz Villa. Barco przez swoją małą skuteczność pod bramką rywala też został sprzedany, ale sprzedażą, którą nikt nie chciał, był Collado, odchodzący do Fulham. Barcelona straciła duży talent, ale nic nie dało się zrobić, bo młody Hiszpan chciał grać więcej, a Puyol nie dawał mu wystarczająco dużo szans. Po tych czystkach pieniędzy było naprawdę dużo, dzięki czemu udało się kupić aż trzech solidnych zawodników.
Pierwszym z nich jest Nunes. Hiszpan wcześniej grał w Almerii, był gwiazdą tego zespołu. Dwóch pozostałych zawodników grało wcześniej w lidze argentyńskiej. Za obu Barcelona zapłaciła coś w okolicach pięciu i pół miliona, a ci zawodnicy to napastnik Trojański oraz prawy skrzydłowy Baddalini. Skład wygląda następująco, powoli jest wzmacniany. Nie idzie to jakoś szybko, ale żeby wrócić do czasu świetności Barcelony, to może trochę zająć. Początek sezonu był bardzo ciekawy, ponieważ ciężko było ocenić, w jakiej formie jest zespół Puyola, dlatego że w pierwszej kolejce wygrali cztery do zera z Realem Oviedo, a dwie kolejki później przegrali cztery do jednego z Elche, co było najwyższą porażką w tym sezonie. Po wygranej w pierwszej rundzie Pucharu Króla z Lugo, w jednej szesnastej znowu trafili na Espanyol, który udowodnił, że nadal jest lepszym zespołem. Podczas tego spotkania Cuenca doznał kontuzji na cztery miesiące, jest to podstawowy obrońca Blaugrany, więc formacja obronna mocno się osłabiła, a co gorsze, po wyleczeniu tej kontuzji dwa tygodnie później znowu doznał kontuzji na kolejne dwa miesiące. Przez to ten sezon był o wiele trudniejszy. Podczas sezonu do pierwszej drużyny został przesunięty Massana, Suarez oraz Zindiris. W lidze dużo się działo, ale jak sami widzicie, to jeszcze nie koniec. Barcelona zagra w barażach do La Ligi. W ostatnich kolejkach zmieścili się do tej czwórki barażowej i pierwsze spotkanie barażowe było przeciwko Realowi Oviedo, które Barcelona w dwumeczu wygrała trzy do zera, a w finale Barcelona zmierzyła się z Almerią. Zobaczymy, czy Nunes wybrał dobrze, przechodząc do Barcelony, czy może jednak lepiej było zostać w Almerii. Ale zobaczcie sami, opłacało mu się przejść, nawet strzelił dwie bramki w tym dwumeczu, więc przyczynił się w dużym stopniu do tego awansu. W drużynie roku Segunda División znalazł się Nunes, Romero oraz Baddalini. Zawodnikiem roku w Barcelonie został Nunes, strzelił pięć bramek, zanotował aż dwanaście asyst, w tym aspekcie był najlepszym zawodnikiem Barcelony. Jeżeli chodzi o najwięcej bramek, to Romero miał ich czternaście, ale znowu chcę wyróżnić Joaquina, bo naprawdę on ciągle trzyma formę i wykręca naprawdę fajne liczby. W defensywie Peña grał najlepiej i naprawdę ratował zespół w najważniejszych momentach, a Romero zaliczył największy progres, chyba udowadnia to tym, że znalazł się w drużynie roku oraz był najlepszym strzelcem klubu. Po awansie Barcelona startuje sezon jako faworyt do spadku i skład wygląda najgorzej ze wszystkich. Puyol za zadanie ma oczywiście uniknięcie spadku i ponowne dostanie się do jednej szesnastej Pucharu Króla, a zadaniem długoterminowym jest w ciągu dwóch sezonów dostać się do środka tabeli La Ligi. Wiele osób skrytykowało Puyola po okienku, ponieważ po awansie do La Ligi dostał dużo pieniędzy na transfery, a kupił nie za wiele i znowu więcej sprzedawał niż się wzmacniał. Pożegnał się z Lolo, który nie chciał być rezerwowym, a do pierwszego składu już rzadko się łapał nawet w poprzednim sezonie.
Został sprzedany również Navarro, w którym były pokładane duże nadzieje, ale przez niewykorzystane szanse niestety musiał się pożegnać z klubem. Herrera też został sprzedany, Puyol w roli trzeciego napastnika widział bardziej Andri Paulosa, a najbardziej szokującą sprzedażą był Navas, który chciał grać w Barcelonie, ale Puyol woli stawiać na Romero i Joaquina, więc Hiszpana postanowił sprzedać do P S V. Dziwna decyzja, ponieważ ten gracz zapowiada się na wielką gwiazdę. Oprócz tego zespół został wzmocniony dwójką graczy, na środek pomocy został kupiony doświadczony pomocnik Sa oraz do klubu powrócił Miranda, który grał w Barcelonie przed degradacją do drugiej ligi. Aktualnie tak to wygląda. No skład nie prezentuje się na tyle dobrze, żeby się utrzymać, ale zobaczymy, może Puyol wyciśnie wszystko z tych chłopaków i jednak Barcelona pozostanie w lidze. Juniorami, którzy wzmocnili skład Barcelony, są Gonzalez, Kofi, Outara i Traore. Ciekawo, czy kiedyś któryś z nich zaistnieje w Barcelonie. W Pucharze Króla znowu udało się dojść do jednej szesnastej, ale tam znowu sobie nie poradzili. Tym razem przegrali z Walencją trzy do zera. Wynik bardzo wysoki, tym bardziej, że grali najlepszym możliwym składem. Przed zimowym okienkiem padło najwyższe zwycięstwo Barcelony. Co ciekawe, było to przeciwko Sewilli, więc rywal dużo lepszy, ale wynik dwa do zera to jednak nie jest nic niesamowitego. W zimowym okienku były potrzebne wzmocnienia, ponieważ Barcelona ciągle była w strefie spadkowej, nie potrafiła z niej wyjść, więc po to został kupiony Horta, który ma za zadanie odmienić grę w środku pola Barcelony. Pod koniec sezonu spotkaniem, które warto odnotować, jest mecz przeciwko Atletico, przegrany pięć do zera. Nie wygląda to za dobrze, ale co ciekawe, po tym spotkaniu Watford zgłosiła się po Puyola, ale legenda Barcelony oczywiście odrzuciła tą ofertę. W międzyczasie do pierwszej drużyny został przesunięty Ndiaye, który zapowiada się niesamowicie i w niedalekiej przyszłości może będzie podstawowym zawodnikiem Barcelony. A teraz najważniejsze, czy Barcelonie udało się utrzymać w lidze? Oczywiście, że tak, było bardzo blisko do spadku, więc trzeba zmian, bo inaczej no, w dalszych sezonach może być bardzo źle. W drużynie sezonu La Ligi nikt z Barcelony się nie znalazł. Zawodnikiem sezonu Barcelony został Romero, grał najlepiej i był najbardziej skuteczny pod bramką przeciwnika. W asystach Damian Badalini górował, ale warto też wyróżnić Nuneza, który też dał dużo drużynie i był kluczową postacią w walce o utrzymanie. Również bez Czumiego w obronie ciężko byłoby się utrzymać, bo on zawsze dawał z siebie sto procent, a pod względem rozwoju najwięcej zrobił Zindiris. W piątym sezonie i zarazem ostatnim w dzisiejszym odcinku głównym zadaniem był środek tabeli oraz jak zawsze jedna szesnasta w Pucharze Króla. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają. Kibice uwielbiają Puyola, ale podczas okienka niektórych jego decyzji nie rozumieli. Mocno kontrowersyjną sprawą było sprzedanie Roberto, który jednak został po degradacji, a teraz został sprzedany bez słowa, czy tego chce.
czy nie. Również został sprzedany Varela, który jednak miał tylko jeden dobry sezon, reszta była dość średnia i nie dał rady wygrać rywalizacji z Albą oraz Mirandą. Transfery też były dość szokujące, ponieważ został sprowadzony dwudziestosześcioletni Tavares, który ponoć miał walczyć o pierwszy skład, oraz został kupiony Reca, ponieważ Puyol szukał kogoś, kto może grać na wielu pozycjach, ale czy Arek będzie odpowiedni, to pytanie już zostawiam dla was. Ostatnim transferem jest Camarasa, wiele lat grania w La Lidze na pewno pomoże w osiągnięciu wyznaczonych celów na ten sezon. Skład prezentuje się tak, wiele wzmocnień nie ma, ale zamysł na drużynę Puyola był taki, żeby było w drużynie dużo rotacji i powoli tak to wygląda. Początek sezonu zapowiada się bardzo dobrze, dlatego że udało się wygrać z Betisem aż trzy do zera. To pokazało, że zespół prowadzony przez Puyola jest gotowy na ten sezon. W Pucharze Króla znowu udało się osiągnąć wyznaczony cel, ale porażka cztery do zera z Walencją nikogo nie mogła cieszyć, tym bardziej, że była to najwyższa porażka w tym sezonie. Miesiąc później w pierwszym składzie przez dwa i pół miesiąca musiał grać Reca, ponieważ Miranda doznał kontuzji, ale naprawdę nie radził sobie źle, więc wiele osób pochwaliło Puyola za kupno tak solidnego zawodnika. A Barcelona, patrząc na końcową tabelę, zaliczyła niesamowity progres w stosunku do poprzedniego sezonu. Zajęli aż ósmą pozycję, przed sezonem mało osób stawiało tą drużynę tak wysoko. W drużynie sezonu La Ligi znowu nikogo nie było z Barcelony, ale to może być dla was zaskoczenie, ponieważ zawodnikiem roku w Barcelonie został Nunes, który overallowo wygląda najgorzej z pomocników, którzy grają regularnie, ale mimo to grał niesamowicie i jak najbardziej na to zasłużył. Królem strzelców w zespole został Horta, który miał o jedno trafienie więcej od Badaliniego, Romero i Nuneza. W defensywie najlepiej grał Rodriguez, który w sumie spowodował sprzedaż Roberto przez swój świetny rozwój i w odczuciu Puyola jest po prostu lepszy. A Ndiaye wyróżnił się tym, że w znacznym stopniu poprawił swoje umiejętności. A to koniec odcinka, mam nadzieję, że było warto czekać i film wam się spodobał. Mam nadzieję, że ktoś wytrzymał do tego momentu. W ogóle piszcie propozycje na transfery, na kolejne sezony oraz jak macie pomysł, jak ulepszyć tą serię, to napiszcie. Zostawcie lajka oraz subskrypcję. No i mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Yo!
Idę swoją drogą, nie za kogoś namową. Czasami wolę wołać ciszą, ciszą niż mową. Cały oddaję siebie bitom, bitom i słowom. Czasami piszę smutny tekst, bo rany wolniej się goją. Nie wiem, czy to ja czy sen, bo dużo dzieje się ziomom. Mam swoje recepty na lek, choć się nie zgadzam ze sobą. Ale to jest moje życie, nie zmienię się chyba nigdy. Kiedyś będziemy na szczycie i to nie przez głupie liczby. Mamy swój high life, nawet wtedy, kiedy